Ja kiedyś też chyba ogólnie czekałem, nie? Ale chyba zwykła siódemka.
Mm. Poczekaj, Wojtek, zaraz podejdę, dobra? Mucha cholerna. A i tu są jeszcze ten yy, relingi na bagażnik dachowy. To się składa tu. A, tak. Ten bagażnik jest jak nowy. Te fotele z tyłu też tak jakby nikt nigdy na nich nie siedział, nie jeździł. No, są idealne. Te plastiki w bagażniku też nie porysowane, to jest zawsze zniszczone jakieś takie odwożenie jakichś bagaży czy coś. To jest mega to ładne. To jest ten bagażnik, a tam jest pod spodem jeszcze. Kurde, to wziąć. Jest normalnie koło. Lewarek. Klucze, wszystko jest na miejscu, koło też. No i relingi, tak, jakiś tam bagażnik dachowy czy jakieś inne rzeczy by ktoś chciał. Te tylne fotele też są ładne, nie są wysiedziane nigdzie, nie mają żadnych dziur po papierosach. No, podsufitka w bagażniku też jest niepobruta nigdzie, bo tu często ktoś coś wozi wysokiego, to jest jakieś tam podarte, powydzierane. Tam są wszystkie książki serwisowe, faktury, rachunki, tam tego jest dość sporo. No, ten fotel też to jest jakiś kłaczek. Jest mega ładny. Gałka, to skóra tutaj, o.
Ciężko ostrość złapać. No, też nic takie. Często są spękane te. No to skóra jest ładna. Fotel jeszcze taki twardy też, bo te gąbki często są od wsiadania, bo tu każdy jak siada, to siada tyłkiem najpierw na tej gąbce, one są wysiedziane bardzo często. Fajnie jest dobra. Linia progów. Właściciel jak go kupił nowego w salonie, to go sobie zabezpieczył. I to było zabezpieczone po zakupie bezpośrednio. To wszystko trzyma i to jest ładne. Te opony też są jeszcze bardzo fajne. Szyby oryginalne, wszystkie łącznie z przednią Nissana. Praktycznie żadnych odprysków na masce. Minimalne, takie malutkie. Co tu jest do trzymania? Wygłuszka jest cała, nie jest zjedzona przez żadne kuny, myszy, ani inne takie rzeczy. No, silnik delikatnie zakurzony, ale to tam nic takiego. Lampy jedna i druga w oryginale. Dalej słabo ostrość. O, jest jedenasty i druga też jest jedenasty, jest w oryginale. Przednia szyba. Kurde, nie wiem, czy będzie widać. No też jest z jedenastego. Też jest cała, jest ładna. O, teraz widać coś. Ciężko tym telefonem coś nagrać. Ładnie to wszystko wygląda, nie jest nigdzie żadnej taki zniszczony i tu też dołu drzwi i tak dalej. To jest ok, jest ok. Jest hak oryginalny Westfalii, bardzo fajna rzecz na jakieś wyjazdy. Inne takie. No to zawieszenie to wszystko jest. Tak powinno wyglądać przy porządnym aucie. To też nie jest jakaś Szwecja, Dania. Więc to nie jest nigdzie pognite. Bardzo fajnie utrzymane auto. No i na dachu też nie ma żadnych wgnieceń, ani jakichś takich odgradu, ani nic takiego. Opony bardzo ładne. Maska od wewnętrznej strony też nie jest nigdzie skorodowana, to często gdzieś potrafi być. Błotniki nie były nigdy odkręcane. Maska. Maska też nie była nigdy odkręcana. Moim zdaniem auto jest bezwypadkowe. Niczego nie, do, nie dopatrzyłem. Na masce też nie ma żadnych.